Pławna Dolna to niewielka miejscowość na Dolnym Śląsku. W samym jej sercu znajduje się niezwykłe miejsce – Zamek Legend Śląskich, który przeniesie nas do bajkowego, choć czasami mrocznego świata. Zamek wygląda jak namalowany i wyrwany wprost z baśni. Powstał z pasji i miłości do sztuki, ale to dopiero po przekroczeniu bramy ta baśń odkryje się przed nami i przeniesie nas do całkiem innego, zaczarowanego świata.
Zamek Śląskich Legend jest to jedna z nielicznych atrakcji tutaj w naszym rejonie. Na pewno jedna w swoim rodzaju. Nie, nigdzie nie spotkaliśmy się z podobną chociażby instalacją, jaką jest w zamku ten spektakl, bo to jest naszym głównym mięsem i naszą główną atrakcją. Ale oprócz tego można sobie tu przyjechać z rodzinką, pobawić się w domku litograficznym, odbijając li-, linoryt, który zabieramy do domku na przykład, czy pobawić się w zajęciach teatralnych dla grup zorganizowanych, jakie tutaj organizujemy.
Tak krótko mówiąc, Pławnej, w centrum Pławnej, po prostu z pustki i marazmu stworzyłem taki zameczek dla dzieci, zamek śląskich legend, nie? I po prostu tutaj, żeby, żeby, żeby schować całe te zdarzenia, legendy, te lalki po prostu, żeby sprowokować dzieci tutaj do, do przybywania, a zarazem, żeby tutaj nie opierać swojego żywota na chlaniu piwa i, i, i czekaniu Bóg wie na co, nie? Ja tu przyjechałem trzydzieści parę lat temu i po prostu tu nic się nie działo poza piciem piwa, fajnym. Musiałem oczywiście też tutaj uczęszczać, ale tutaj zrobiłem coś, taki rodzaj prowokacji, gdzie się ludzie zaczęli pojawiać, coś się zaczęło dziać, festiwal jakichś legend, cuda, sceny, jakieś plenery.
Wnętrze zamku to miejsce pełne baśni i legend. Tutaj na żywo zobaczymy spektakl jedynego na świecie strunowego teatru lalek, gdzie bohaterowie są wielkości człowieka. Każda ze scen opowiada legendy śląskie z duchem gór w roli głównej.
To jest przedstawienie sześciu legend z naszego regionu i jakby przez pociąganie za sznurki ożywiamy te kukły dla zwiedzających i każdy może sobie przyjechać i pozwiedzać u nas taki dwu-, na dwudziestominutowe przedstawienie, przyjść i pooglądać legendy z naszego regionu.
Marionetki strunowe wcielają się w różne postacie, pomagając wczuć się w daną historię.
I tu są sceny, które tutaj pociąga szpec za linki i to wszystko się rusza prymitywnie, paralitycznie, ale z wdziękiem.
Dla Echo dwadzieścia cztery Anna Stańczak.